Jadę, jadę sobie, dwie kreski miałem, wziął i zdechł. Stoi gdzieś w polu.
Jesteśmy pierwsi w Europie, którzy wprowadzili te akumulatory do skuterów inwalidzkich. Gwarancja na ten akumulator wynosi 3 lata. I wszystkie dane możesz monitorować zdalnie z aplikacji. Całkiem niedawno technologia tych akumulatorów była na tyle droga, że nie opłacało się w żaden sposób zaimplementować tego do skuterów inwalidzkich. Natomiast cieszę się, że to ja jestem tym człowiekiem, który może Was poinformować o tym, że właśnie nastał ten dzień, w którym zaimplementujemy te akumulatory do skuterów inwalidzkich.
Po roku czasu bateria zaczęła mi drastycznie spadać. Nie wiem, ładowana do końca, wyjeżdżam 15-20 minut, spadają 2-3 kreski. Nie wiem dlaczego tak. Po zimie to się zrobiło, czy długo stoi?
Tutaj takich problemów nie ma i nie będzie. LifePO4 to jest technologia akumulatora, której nigdy nie było w skuterach inwalidzkich.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny ORTLIFE Spółka z o.o.